No i cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części wyprzedaży. W tej części mamy sukienki, spodnie i koszyk z takimi mega, już mega wyprzedażami. Przypominam zasady wyprzedaży, też były w poprzednim filmie. Wszelkie linki do moich kont typu Facebook, Instagram macie na dole. Karakorolla na Instagramie najlepiej robić screeny i wysyłać mi tam zdjęcia, pytać, czy to jest dostępne. I tylko osoby naprawdę, słuchajcie, zdecydowane, ok? Nie zabierajmy sobie wspólnie czasu, wysyłam tylko wpłata na konto. Wszelkie instrukcje, jak już się zdecydujecie, dostaniecie podliczenie, to wszelkie instrukcje będziecie dostawały moje piękne. Zaczynamy od sukienek. Przelecimy raz, dwa, trzy i do spodni. Moskito, eleczka. To jest taka sukienka, hiszpanka. Ma, zobaczcie, tu przy dekolcie taką piękną falbankę w takie vintage kwiaty. Rękawek jest taki bufiasty, osobno dokładany. Tą sukienkę sprzedaję za 90 zł. Ona była tylko raz ubrana, słuchajcie. Tutaj sukienka, która wisiała u mnie w szafie, tylko dlatego, że mam do niej przeolbrzymi sentyment. To jest sukienka Party 21 MK. To jest taka droższa firma, bo ja za tą sukienkę dawałam chyba prawie 500 zł. Ale tą sukienkę, słuchajcie, miałam na swoich poprawinach kupę lat temu i takiej już nigdy w życiu nie założyłam. Zawsze ją sobie trzymałam. Przepiękna taka neonowa panterka. Tutaj się tak dzieje, o, że są takie frędzle z tiulu. Ona ma ramionczka dołączone. Tutaj są one, tylko się odpięły. Jest normalnie na ramionczkach. No jest mega sexy. Do tego do zestawu jest taki paseczek. Go sobie tutaj dopinamy do tej sukieneczki. Wygląda naprawdę mega, mega. I tą sukieneczkę, słuchajcie, tak jak mówię, kupiłam prawie za 500 zł. Sprzedaję ją za 150, jak ktoś by chciał, a jak nie, to będzie dalej po prostu wisiała w mojej szafie jako sentyment, chociaż pewnie jak do tego rozmiaru, to jest M, wróciłabym, no to bym w niej poszła w wakacje na jakąś imprezkę fajną. Kolejna sukienka z takiego śliskiego materiału, zwężone ma te rękawy, idealna na jesień. Zobaczcie, takie właśnie jakieś ornamenty w literkę A, jeżeli lubicie, ja uwielbiam w literkę A. Mówię, bo ona jest chyba rozmiar uniwersalny, 52 w biuście, czyli tak do 104. Tutaj jeszcze szerzej, bo jest właśnie w literkę A. Ta sukienka jesienna w ornamenty 60 zł. Teraz sukienka bardziej taka weselna lub jak macie jakieś chrzciny czy coś. Ja w niej byłam też tylko raz właśnie na weselu. Czerwona eleczka, ochlala marka.
Cena sukienki 120 zł. Ona ma tutaj dwie warstwy, tutaj ma dekoldzik, ma lekki taki wystający rękawek z taką bardzo malutką tutaj gąbką. 120 zł, czerwona sukienka. Łososiowa sukienka 40, ale myślę, że ona też bardziej w dół by szła, czyli na M, małe L. Łososiowa za 80 zł. Za chwilkę, Aleksiu. Tu jest piękna sukienka. Zaraz przyjdę, idź przynieś mi wodę, dobra?
Nie.
Butelkę wody mi przynieś. I ona jest taka prążkowana.
Może.
Tutaj mamy guziczki z literką A. To jest taka bandażówka taliowana z takim tutaj właśnie wcięciem. Jest mega sexy. Ona jest dłuższa w ogóle, bo mi by tak zakryła kolanko. No taka elegancka jest to sukienka. Ta sukienka 90 zł. Czarna bandażówka 90 zł. 90 zł też zrobię Wam tą sukienkę, ona też jest w literkę A. Pomarańcz z różem. Takie tutaj jakieś różne, tutaj taka cekinowa, cyrkoniowa aplikacja. Ona też jest w literkę A. Ma kieszenie, co jest fajne, ja lubię jak mają. I jest na ramionczka. Jak gdzieś się jeszcze będziecie wybierały na wakacje czy na przyszłe, to bardzo fajnie, luźno wygląda, bo rozmiar to jest z metki M, ale to jest myślę, że do XL. Na pewno do XL ta sukienka. Ona tu pod pachą ma 51. Teraz tak, dopasowana taka sukienka dzianinowa. Kolor taki jakby cappuccino, trochę melanżowy, zobaczcie, z golfem. No to jest wiadomo, że to jest, chociaż nie, tu jest SM napisane, ale to jest uniwersalne, bo to jest elastyczne, długie. Dzianinowa sukienka będzie za 35 zł. Znowu mi w gardle zasycha. Hiszpanka z Excellence. Bardzo fajny materiał. Taki milutki mega. Czarna, takie kolorowe, czerwone kwiaty raczej. Taka tutaj. Tutaj gumeczka w pasie, to jest rozmiar uniwersalny. Tutaj ma takie falbanki. Do tego jest też dołączony taki właśnie sznureczek, żeby sobie jeszcze dodatkowo w pasie przewiązać. Cena tej sukienki to 90 zł. Takie ma tutaj troczki przy rękawku. Sukienka, słuchajcie, z La Manuela. Oni do dziś mają w swojej ofercie ten krój sukienek, bo jest przepiękny. Ja kiedyś szalałam na punkcie tego koloru. To jest MK z metki, też tak do XL, ale takie bardziej ML. Ona jest tutaj odcinana, luźno puszczana. Takie ma jak gdyby tutaj serduszko, dekolt. No wygląda naprawdę tak mega, mega cute. Cena tej sukienki <laughs> to stówka.
Sukienka z Lemanuela, stówka. Teraz tutaj sukienka, to jest rozmiar uniwersalny. Taka właśnie, ja ją tutaj sobie zaszyłam, żeby mi się na biuście nie rozchodziła, ale to można sobie puścić. Tutaj są takie, to nie są falbany, tylko to jest taki materiał nakładany na siebie, złote guziczki. Taka elastyczna, też taka do elki. Czarna sukienka za 45 zł. Tu jest, słuchajcie, czerwona taka koszula flanelowa. To jest z metki niby XL-ka. Ona będzie za 19 zł. Ale ja się w niej raczej bym nie dopięła, czyli do XL-ki to raczej nie. Albo zróbmy ją nawet za 15, bo to może być taka koszula, jak chcecie tylko sobie po domu, bo ona jest już taka dosyć zmechacona. Także za 15 zł ta czerwona koszula w kratę. Może być tylko tak właśnie do narzucania. Komplet, słuchajcie, nowy, nowiuśki, ja w nim nigdzie nie byłam, to jest też z Excellence. Ja go kupiłam za 220 zł, sprzedaję go za 200. To są tak spodenki z wysokim stanem i do tego jest taka bluzeczka. To tak polecam do ML, chociaż ja w to wchodzę, to jest nowe, zobaczcie, z M-ką, z metką, ale jakoś średnio pasuje mi ten print, powiem Wam szczerze. Tu możecie to sobie zrobić właśnie jako hiszpankę albo tak. Ja zakładałam to tak, bo lubię mieć właśnie ten taki kwadratowy dekolt. Także ten komplet w kwiaty z Excellence to jest z tej rocznej kolekcji, bo ja to mam w tym roku na wakacje zamawiałam. To wszystko jest na podszewkach. Słuchajcie, sukienka z Sinsaya, też nowa z metką. I jej też nigdy nie założyłam. Ona jest z 50 zł. Ja Wam ją oddaję za 20. Jaki to jest rozmiar? L-ka. Też jej ani razu nie założyłam. Ma też takie bufiaste rękawy, fuksja tutaj. I ona jest właśnie mi na przykład na brzuchu za bardzo dopasowana. Jest też niby w literkę A. Ale myślę, że też ją można sobie puścić jako hiszpankę. Sukienka z Sinsaya 20 zł. No i przepiękna, słuchajcie, sukienka teraz, której też nie miałam okazji założyć. Też ona jest nowa z metką. Tak, jest tutaj metka, czy to ma rozmiar L. To jest na wzór Zimmermana. Mi się bardzo podobają rzeczy Zimmermana, ale jak ja ją założyłam, to dla mnie to jest nie taki dekolt. Ja myślałam, że on będzie głębszy, a on jest taki tutaj, ale ma przepiękny cukierkowy róż kolor. Zobaczcie, jakie ma piękne rękawy. No prześliczna jest, naprawdę. I ona ma tutaj też paseczek, żeby sobie złapać ją tutaj. Można ją też tak luźno. Powiem Wam, jaki biust, bo ja myślę, że ona może być do XL-ki. Ona się wydaje dosyć duża. No chyba tak.
No ona ma na płasko, słuchajcie, 56 w biuście, także to jest śmiało do XL-ki. Ona jest właśnie na mnie taka, ona wszędzie ma gumki, wszędzie się taka o robi duża, ale jest prześliczna. Sukienka Zimmermann. A ja jeszcze nie powiedziałam ceny, tak? Ja chyba kupiłam za 160 zł. To za 140 zł mogę ją sprzedać. I teraz tutaj sukienka z bawełny, taka bawełenka. Jak to się mówi, taka wybarwiana. Też taka różowa. Rozmiar jest uniwersalny. I to jest właściwie taki przedłużony t-shirt, zobaczcie. <clears throat> Przód krótszy, tył taki z ogonem. <clears throat> I cena tej sukienki to 35 zł. Różowa sukienka z ogonem. Dalej, dalej, dalej. Szmizjerka, tak to się nazywa. Z Victorii, 38 zł. Ona też jest, słuchajcie, do obrania, bo po praniu mi się tak lekko skulkowała. No ale jest to też hiszpanka. Ale bardzo uwielbiam ten styl taki właśnie szmizerkowy, że takie te kieszenie ma. Tutaj mi podczas prania właśnie wyleciał sznurek, stąd on tutaj jest ten sznurek, żeby sobie go przeciągnąć. Gumka w pasie. To jest też śmiało do L-ki i XL-ki, wszędzie się naciąga, dużo wejdzie. I tą szmizjerkę oddaję za 70 zł. No i tutaj taka mega sexy, słuchajcie, sukienka ML. Ich było na zeszły sezon właśnie jesienny, wszędzie one były w jeszcze kolorze beżowym. One są mega, mega sexy. Tak wygląda, zobaczcie rękawek. One są wszędzie takie marszczone, także dużo się naciągają. Taki ma piękny rękawek. Ja sobie, to może być też hiszpanka, ja sobie to oczywiście nakładam na ramionka. Tak wygląda tutaj, o, na czarnym to nic nie widać. Prześliczna. I ta czarna sukienka, sexy sukienka za stówkę jest. Dobra, teraz musimy pójść do spodni. Tak, pójdźmy do spodni. Eleganckie garniturowe spodnie, 40. To są spodnie garniturowe proste, wysokie wstanie, taki kolor morski, złote guziczki, może nawet fajnie pasować sobie z tą marynarką. Tutaj mamy gumkę, także tutaj też sporo wejdzie. Spodnie garniturowe 50 zł. Spodnie dalej białe. Białe. 40 z metki i to są spodnie typu, bo to jest Reserved, które na początku są takie dopasowane, jak w nich chwilę pochodzicie, to są za luźne i tu jest bardzo wysoki stan, bez aż dotąd te spodnie. Białe spodnie, wysoki stan za 30 zł.
Spodnie, leginsy lateksowe z La Manuela, słuchajcie. One są na takim pluszyku, tak? Zamszyku. Z metki rozmiar L. Tutaj mamy zamek i guziczek. La Manuel jest mega jakość. Tutaj macie taki, zobaczcie, push-up na pośladkach. I te leginsy oddaję za 80 zł. Taki beżowy, pudrowy kolor, coś takiego. Kolejne leginsy też beżowe, ale one były gdzieś mi zafarbowały w praniu i nie wiem, czy to się odpierze, czy nie. Nie wiem, z czymś tam się prały. Także beżowe, skórkowe za 20 zł. LK. Tu już jest taki bardziej cielisty kolor. Też z push-upem z tyłu. Kolejne białe spodnie. Te są takie cieńsze, ale nie, one chyba są z jakimiś plamami. 42 rozmiar. Nie, to chyba nie. One mają jakieś plamy. Już też długo leżały. Teraz tutaj 42 spodnie, jasny jeans, bardzo wysoki stan. Tutaj mamy, zobaczcie, guziczki. Tak o w górę. Jasny jeans, spodnie, też 30 zł. Spodnie węża będą za 50 zł. Elka z By Me, to też jest polski producent. Powiem Wam, że są dosyć w ogóle wygodne i mają taki śmieszny materiał, bo on nie jest taki gładki, tylko właśnie trochę jak taka ta skóra tego węża. Do jakichś takich jednolitych sweterków. Spodnie węże. Białe spodnie, o, te. O nie, one leżały na podłodze, się teraz trochę pobrudziły. To są spodnie takie, nie wiem jak one się nazywają, ten krój, czy to są mamfity, czy co. Bo one są tak, tutaj w pasie tak wysoko, paseczek i tu jest też prosta nogawka. Ja chyba raz w życiu miałam na sobie te spodnie, one są z Mohito. To jest rozmiar 40, te spodnie za 40 zł. Białe spodnie. Dalej. Ciemne dżinsy 40 zł, rozmiar XL chyba. Na LXL bym bardziej polecała. Taki konkretny, mięsisty, fajny jeans z Rediala z przetarciami i tutaj nogawka jest też taka szarpana. Śpieszę się, bo już mi bateria pika. Materiałowe leginsy. O nie, one też są jakieś podarte, to też do wyrzucenia. Dobra, tu są spodnie rybaczki, tak jak to się nazywało, taki neonowy róż. Rybaczki neonowy róż za 30 zł.
Tu są, słuchajcie, spodnie Dishy. Spodnie Dishy to jest taka też XL-ka, na L-kę może być. Dishy to wiecie, że to jest bardzo droga marka. Wszędzie pełno kamyczków. Te spodnie kosztowały około mnie 200. Ja je mogę sprzedać za 150 zł. Jasny, piękny jeans, przecierany. Tutaj wszędzie mamy kamyczki LXL. I teraz tutaj takie spodnie już moje mega stare, które leżały w szafie. Patrzę, czy... Dobra, te też do wyrzucenia. Spodnie dresowe z Adidasa. Pff, jaki tu jest rozmiar? 10 SK. Nie, one są uplamione to, ale do wyrzucenia nie. Czy te leginsy się jeszcze nadają? Czy też już nie? Nie, też ja nie wiem, w nich malowałam ściany, czy co, że one takie... Dobra, tu są leginsy z La Blanche, Eleczka. Taki śliski materiał. Cena leginsów 40 zł. One są ok, ja je w sumie chyba tylko miałam raz na sobie. Takie po prostu śliskie z La Blanche'a leginsy. Tu są zwykłe z Pepco za 5 zł, też L-ka pewnie. I ostatnie spodnie. One są ok, mają tylko tutaj jedną taką większą dziurę, łatwą do zacerowania. To są spodnie tak zwane gumy. Tutaj bardzo dużo, słuchajcie, wejdzie. Z takimi srebrnymi siatkami jak gdyby. Cena spodni 25 zł. No i co? Zostały nam jeszcze te pojedyncze rzeczy po 10 zł. Chciałabym to zabrać, żeby mi kamera nie pykła. Za 10 zł spodenki L. Karmel. Spodnie gumy khaki. Z takiego zamszu jak gdyby. Spodenki M-ki. Takie. 10 zł. One są mega wygniecione, bo leżą w torbie. Jak po rozprasowaniu normalny rozmiar uniwersalny. Pudrowy róż. Bluzeczka żółta z falbankami 10 zł. Kamizelka taka z ćwiekami 10 zł. I tu są tak, mokasyny takie 38, 9 nawet, 10 zł. Sandały takie 10 zł, 39. I te szpilki 36.